Part dwa. I oprócz nienawidzicie kremów na nos. Ja uwielbiam ten. Ten, nie wiem, kto go używa, czy siostra, czy kuzynka, ale mm, mm, musi być. Ogólnie dziś mamy o dziewiątej W F do jedenastej. Co? Nie! Za chwilę. Już mnie wołają na śniadanie. A ja dziś nie jem śniadania. Trenerka na mnie pozwoliła. No to co? Make-up. Przepraszam was za mój podkład. Już pusty. Dosłownie pusty. Ale jeszcze idzie coś tam. Pusty. U, tu nawet trochę. Ja to zawsze trochę namacam, bo tam coś miękło. Żeby poszło. Spróbujemy otworzyć ten Smingo. Widziałam to na Instagramie. O, jeszcze wyklepiemy od razu. Nie, nie, nie. Ja oczywiście ten. Ale go bardzo malutko. Tu mini kropeczkę, tu, tu, tu. Patrzcie, jaką mi plamę robi tu. Wzięłam ten korektor. I tak trochę zmyję, bo szkołę. Ten podkład jest niefajny, naj, najfajniejszy w całym moim życiu. Nie wiem, po co ja go używam, ale. Nie wiem, całkiem nie wiem, całkiem nie wiem.